Mm, która godzina? O, już siódma. Pora iść do szkoły.
Ech, która godzina? Ech, dopiero siódma. Idę spać. Ech, Okej, chyba już chcesz wstawać. Która godzina? Co? Już dziewią- dziesią- dzie- dzie- dziewiąta? O kurde.
Ach, pora się ubrać. Och nie, nie, znów nie mam czego ubrać. <laughs> Ach, lepsze to już nic.
N, due, like, fake. Zaraz, po co ten cały cyrk? Oba są wczorajsze. Hmm. Bier to.
Okej, jestem gotowa. O nie, zapomniałam wyssuszyć włosu, a mam niecałe pięć minut.
Okej, jestem gotowy. Hej.
Hej, nie uwierzysz, ja byłam wczoraj w tej nowej galerii i kupiłam sobie nową sukienkę z nowej yy,
Serii?
serii. Tak, <laughs> bo mi się już zapomniało.
Ale serio? Tej, tej letniej serii? O nie, też muszę ją mieć.
No. No.
O, muszę uprosić mamę, żebyśmy poszły na te zakupy.
No. Siema stary, jak tam?
A no siema, siema. No uwierzysz, Jasmine to już moja dziewczyna.
To fajnie.
No, wczoraj na tej randce tak ją poderwałem, że szkoda gadać.
Ach, w końcu skończyłam czytać tą lekturę. Proszę do siebie, Jasmine i Megan.
Okej, pora zacząć czytać tą głupią lekturę. Yy, Co? Ach, Rozumiem, że tego języka używali 200 lat temu, no ale ludzie, ogarnijcie się. Ach, idę podgrać w Minecrafta.
Dobra. Witajcie, z tej strony Różyczka LPS. LPS. <laughs> E, jest ze mną dzisiaj e, starsza Galaxy.
Z kanału LPS Galaxy TV.
Zapraszajcie, subskrybujcie, ja polecam.
Tak, tu będziecie mieć y, nazwę.
I tak, nagrałyśmy dzisiaj ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba.
No i jeszcze jedno. Dziękuję bardzo za 70 subskrypcji na moim kanale.
Tak. Ale nie zapominajcie też, zostawcie łapkę w górę i komentarz. Więc...
Pa, pa. Jakie coś ubranie na chłopaka. Fuj! Ja to nie mogę się ubrać. Dobra, to ja Księżniczka LPS, a ze mną jest, była dzisiaj
Yy, starsza gala... Kurde, czemu on gada przez ogon? <laughs> Ugh, która godzina? Serio?